Witajcie, kochani, w serii Gramatyka języka angielskiego. Dzisiaj odcinek trzeci i zajmę się dzisiaj czasem present simple, zdaniami oznajmującymi, ale uwaga, już czasownikami innymi niż czasownik być to be, tak jak było w poprzednich dwóch odcinkach. No dobra, pierwszy punkt. Szyk wyrazów w zdaniu, w zdaniach oznajmujących czasu w czasie present simple. Popatrzcie, mamy dwa zdania. I read a lot. Ja czytam dużo. You love ice cream. Ty kochasz lody lub wy kochacie lody. Popatrzcie, szyk wyrazów w zdaniu jest dosyć prosty. Zaczynamy od podmiotu, czyli tak jak w języku polskim. Potem mamy orzeczenie, czyli nasz czasownik, a potem resztę zdania, jeśli takowa jest, prawda? Bo nie zawsze musi być. Dobrze, oczywiście no wiem, że to są zdania proste, pojedyncze, prawda? Nierozbudowane, takie dosyć podstawowe, ale i tak warto to sobie gdzieś tam w głowie zapisać, tak? Ten szyk wyrazów w zdaniu, bo jak na pewno też i niektórzy z Was wiedzą, są różne języki, prawda? Mamy tam według różnych założeń, badań, estymacji pomiędzy chyba pięć a siedem tysięcy języków teraz, tak? Także nie we wszystkich językach ten szyk właśnie tak wygląda, tak? Więc jeszcze raz, podmiot, orzeczenie i reszta zdania. I read a lot, you love ice cream. Dobra. Kochani, punkt drugi, czasownik w formie podstawowej. O co chodzi? Chodzi o to, że w czasie present simple w zdaniach oznajmujących reguła jest taka, że czasownik jest w formie podstawowej, czyli nie przyjmuje żadnej końcówki, żadnej literki, nic tam się nie zmienia, prawda, w tym słówku, w tym czasowniku. I mamy takie dwa zdanka. We spend a holiday in Poland, czyli my spędzamy nasze wakacje w Polsce. Drugie zdanie. They often go to the cinema. Oni często chodzą do kina. Zauważcie, czasowniki zaznaczone na fioletowo, spend, go, są w zupełnie takiej formie podstawowej, prawda? Bez żadnych końcówek i taka jest zasada, tak zapamiętajcie. Natomiast warto tutaj też, trzeba też wspomnieć o tym, i tu jest punkt trzeci, zielony punkt trzeci, kiedy mamy osobę he, on, she, ona albo it, ono, no to sytuacja się zmienia, trochę tylko, ponieważ tutaj, popatrzcie, doklejamy, dodajemy litereczkę, końcówkę s do czasownika i w ten sposób mamy poprawne zdania właśnie w trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli tam, gdzie jest on, ona, ono, he, she, it. I czytam te dwa zdania. He loves animals, czyli on kocha zwierzęta. She eats a lot of fruit. Ona je dużo owoców. Ok, popatrzcie, mamy loves, prawda, czyli s na końcu i eats, eats, s też na końcu, prawda, mamy te s, końcóweczki s doklejone.
Dobrze, kochani, czwarty punkt. Kiedy używamy czasu present simple? Otóż, popatrzcie, tutaj dałam w tym punkcie różne słowa i wyrażenia związane z czasowością, z określeniem czasu. Pierwszym takim tutaj, że tak powiem, w pierwszej części tego punktu mamy przysłówki częstotliwości, czyli słówka, prawda, mówiące o tym, jak często coś się dzieje. I uwaga, mamy coś takiego jak always, czyli zawsze, never, nigdy, often, często, sometimes, czasami i usually, zazwyczaj, prawda? Czyli często coś się dzieje, tak? Albo mamy również na przykład on Mondays, w poniedziałki, every day, codziennie, every month, co miesiąc i tak dalej, tak? Czyli zauważcie, że my będziemy używać czasu present simple, kiedy chcemy wyrazić jakieś czynności rutynowe, tak zwane, powtarzające się, wszelkie grafiki w pracy, plany lekcji w szkole, kiedy chcemy powiedzieć, że zaczynamy pracę na przykład o którejś godzinie, tak, zazwyczaj czy zawsze, lub kończymy o którejś godzinie, stałej godzinie. Tutaj też będą te wszelkie e, e, rozkłady jazdy autobusów, pociągów, rozkłady lotów, tak, samolotów i tak dalej. Czyli wszystko to, co jest taką rutyną, czymś powtarzającym się, prawda, w naszym życiu. A nawet nie, no nie tylko te wszystkie rozkłady, tak, jazdy i, i pracy, tak, grafiki, ale również rzeczy, które my po prostu robimy regularnie, bo tak decydujemy, tak, nie wiem, I go to the swimming pool every Sunday, tak, czyli w każdą niedzielę chodzę na basen, to jest moja decyzja, ale że robię to co niedzielę, jest to regularne, to się powtarza co tydzień, to właśnie, popatrzcie, użyję tutaj czasu present simple, tak? Dobra. Druga jeszcze rzecz tutaj warta wspomnienia w tym czwartym punkcie, kiedy używamy tego czasu, to to, że tego czasu, słuchajcie, będziemy używać, kiedy chcemy opisać, wyrazić jakieś zjawisko fizyczne związane z przyrodą, z nauką, z takimi właśnie stałymi, sprawdzonymi, udowodnionymi faktami, tak? Na przykład the earth, Ziemia, goes round the sun, tak? Ziemia krąży wokół Słońca, prawda? Albo the water, woda, boils, wrze, prawda? Osiąga temperaturę wrzenia, wrze, czyli boils, at one hundred Celsius degrees, w stu stopniach Celsjusza, nie? To są fakty, to jest stałe, sprawdzone, znane, powiedzmy, że wszystkim, prawda? No i w związku z czym używamy tutaj czasu present simple, nie? Dobra, kochani, ostatni punkt o mnie, ale tutaj to ma być o Was, prawda? Czyli o każdym z Was, czyli zdania prawdziwe o Was, takie znaczące, takie zdania, których macie szansę użyć w pracy, w życiu, w podróży, gdziekolwiek, ale po prostu praktyczne rzeczy do zapamiętania. No i tutaj z tym czasem present simple mi na przykład wiąże się takie zdanie: I teach people, czyli ja uczę, ja nauczam ludzi, tak? To jest mój zawód, tak? To jest coś, co się powtarza codziennie, właściwie już prawie dwadzieścia lat, <laughs> jak policzę. Tak? Czyli ja od dwudziestu lat uczę, tak? Czyli ja uczę. I teach people, tak? To jest ta moja rutyna taka, nie? Codzienna. Drugie zdanie. My favorite shop opens at ten A M, czyli mój ulubiony sklep otwiera się, jest otwierany, tak? O dziesiątej rano, tak? To też ten sklep, on się codziennie o tej godzinie otwiera, prawda? O stałej godzinie, to się powtarza. To jest taka rutyna, to jest coś takiego stałego, tak? Jakiś stan stały dla tego sklepu, dla tego miejsca, a więc również tutaj użyłam czasu present simple. Dobra, kochani, ja za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Życzę Wam sukcesów w języku angielskim i nie tylko, i widzimy się, słyszymy się z tą serią Gramatyka języka angielskiego w każdy wtorek, a więc za tydzień również. Pozdrawiam Was ciepło, dziękuję, cześć.